Witam serdecznie, ja nazywam się Ewa Ryszka i chciałabym Państwu dzisiaj opowiedzieć o programie zmiany nawyków żywieniowych, jakim jest Dietfree. Jest to program, który składa się z 5 etapów. Każdy z tych etapów trwa jeden miesiąc. Dałam sobie prawo tego, żeby Wam o tym opowiedzieć, ponieważ sama przeszłam ten program i jestem nim po prostu zachwycona. Zresztą pewnie dołączę tutaj moje zdjęcia przed i po i sami będziecie mogli ocenić, jak to zadziałało. Ale czym jest ten program? Jest to program, który daje nam do dyspozycji każdego miesiąca 2 suplementy. Dodatkowo mamy dostęp do platformy, na której mamy opisane przykładowe menu, natomiast nie jest ono takie, jak my jesteśmy nauczeni, że mamy plan żywieniowy, dokładnie zjedz 20 gram tego, 10 gram tego, jedno jajko. To jest program, który jest bardzo intuicyjny, czyli mamy podaną listę produktów, które możemy jeść, jak i tych, których powinnyśmy unikać. Dodatkowo mamy możliwość pobrania tabel pomiarów, mamy plan naszego żywienia, żebyśmy mogły sobie zapisać, czy mogli sobie zapisać, co jemy, żebyśmy wiedzieli, jak nasz organizm na to reaguje. Fantastyczną rzeczą w tym programie jest to, że równocześnie startując z planem misji, mamy dostęp do dietetyka klinicznego. Wiadomo, że każdy organizm działa zupełnie inaczej. Każdy z nas ma jakieś tam swoje dolegliwości, różne wątpliwości. No i właśnie wtedy możemy zwrócić się z takim zapytaniem do naszego dietetyka, który w przeciągu 4 godzin, myślę, spokojnie odpowie na wszystkie Państwa pytania. Dodatkowo mamy również grupę, w której uczestniczki, uczestnicy tego programu też dzielą się swoimi doświadczeniami, pokazują swoje efekty, pokazują przykładowe dania. Jak wygląda misja pierwsza? Misja pierwsza składa się z chlorofilu i z probiotyku. I przyznam Państwu, że ja cały czas te dwa produkty mam w swoim codziennym jadłospisie, że tak powiem. Co one nam dają? Może tak, zacznijmy może od probiotyku. Probiotyk jest bardzo wyjątkowy ze względu na to, że nie wszyscy zdajemy sobie z tego sprawę, ale nasze jelita, nasz żołądek to tak naprawdę taki drugi nasz mózg. Jest odpowiedzialny za bardzo dużo rzeczy. I wiadomo, że potrzebne są nam różnego rodzaju bakterie, których niestety nie zawsze mamy pod dostatkiem albo mamy po prostu zaburzone ilości ich. I tutaj właśnie przychodzi z pomocą nasz ProBioOil, który działa w ten sposób, że uzupełnia nam te braki, wyrównuje. Dzięki temu nasze jelita zaczynają działać tak, jak to powinno być. Dodatkowym takim plusem tego jest, że jeśli ktoś ma problemy z bólem brzucha, z zaparciami, z biegunką, to to jest też bardzo fajny produkt na to, żeby sobie to wyregulować i pożegnać te nasze niedoskonałości. Jeśli chodzi o chlorofil, chlorofil ma działanie na nasz organizm właśnie detoksu, czyli usuwa nam wszystko, co jest niepotrzebne w naszym organizmie, co nam się nazbierało, usuwa nam złogi. No i właśnie, jeśli słyszymy detoks, to bardzo często kojarzy nam się to z czymś takim mocnym, szybkim. Natomiast jeśli chodzi o działanie właśnie naszej misji pierwszej, jest to działanie bardzo delikatne, nie takie drastyczne, <laughs> że tak powiem. Sporo osób obawia się, że nie będzie wychodziło przez najbliższe dni z łazienki. Nie, nie ma się czego obawiać. Raczej takie rzeczy to jest bardzo duża rzadkość, chyba słyszałam ze 2 razy tylko o tym, więc na spokojnie można to zrobić. Jeśli mamy tylko jakiekolwiek obawy, czegoś się nie jesteśmy przekonani, to jak najbardziej można się wtedy zgłosić do naszego dietetyka, upewnić się, czy na pewno jest to dla nas dobre, bo wiadomo, że właśnie każdy gdzieś tam ma swoje znaki zapytania. Ja jak najbardziej podpisuję się pod tą misją. No i właśnie, jeśli będziecie Państwo mieli jeszcze jakiekolwiek pytania, to możecie do mnie zwrócić. I właśnie jeszcze jedna ważna rzecz, bo często pojawia się pytanie, czy te produkty mogą konsumować wegetarianie. Tak, oczywiście. Te produkty są w pełni naturalne, nie zawierają żadnych dodatków zwierzęcych, więc są to produkty, które są również dostępne dla wegetarian. Więc jeśli zainteresował Cię ten produkt, to zostaw wiadomość pod filmem albo zapytaj osobę, która Ci pokazała ten film. Dziękuję bardzo i miłego dnia.